Siema, z tej strony Soban i witam was w kolejnym odcinku z Christmas Calendar. Jest z nami Kraszer
Witam, witam.
i Miłosz.
Juuu.
Siemanko.
Znowu ta sama debilna ekipa, niestety.
<laughs>
No, ktoś zrespił Witcha, pewnie jakiś idiota z naszych. Dobra, zaczynamy level 7.
Przerwało cię. Co to zrespił Witcha? Dobra.
Nie ja.
Crusher Lobby. O lol. Nie! Ło.
Weź ten łeb, pajacu.
Ta?
Ta, ta, ta.
Pewny? Ta. <laughs> Okej, dobra. Tomo buduje.
<laughs>
Reaktywacja serii na moim kanale.
Widzieliście, jak płotki przeszedłem?
Nie.
Reaktywacja serii.
Na jednym sprincie!
No. Nie, ja doskoczyłem.
<laughs> Gówno.
Ej, nie widzę cię, nie widzę, ja cię nie widzę.
Bo mam banisza. <laughs>
Serio.
<laughs>
Lol. No nie. Nie no nie.
O nie! <laughs> Serio na tym spaść.
Szybko.
<laughs>
No. <laughs> A! That face.
No, serio zasłoniłeś mi ty.
Ja, ich habe keine.
Ja ich obakami.
<laughs> Okej, dobra, nie ogarnięty dźwięk. Dobra, załóżmy, że to przyszedłem.
Tak, gówno.
Tak, przeszedłeś to, przeszedłeś.
No przecież.
Oczywiście.
No coś mnie tutaj blokuje.
Crasher Pro Parkour RL. Pro Parkour R.
Ej, no sorry.
Igos.
<laughs> Jak spadał w ogóle, jaki nubas.
Dobra, to tu teraz mamy piękny widok na Kraszera, który lami i usunął swój pierwszy odcinek, bo się wstydzi.
<laughs>
Ta, serio,
No właśnie.
<laughs>
ta, aha, chciałbyś.
Jesteś nikim.
Także jesteś zerem. Pozdro dla was.
Nie.
Patrz, nie wskocz z tego. Nie da się.
No tak, gówno.
Cicho. Ty żeś to.
<laughs>
Cheatowałeś.
Dobra, taka motywacja. Czemu on to zniszczył? Dobra, nieważne.
Właśnie.
To ta dziwna okoliczność.
Cheatowałeś to. Ty to cheatowałeś.
Batman, patrzcie, Batman.
Jesteś nubem.
Zamknij jabłko, idziemy dalej.
<laughs> Zamknij oczy.
<laughs>
Okej.
Kurde.
No to sprint off.
Gdzie to trzeba iść? Koledzy.
Tutaj.
A, tutaj. Jolo.
Gdzie?
Aha, dobra. <laughs> No on jest niższy.
O, przyszedłem, kurde.
Jak ty żeś to... A, dobra. Dobra.
Gówno.
Strzeliłem się.
O,
Ale przynajmniej to przyszedłem.
A, muszę wyjść.
tutaj jest tak. Dobra, wszystko jasne. Daj ci przytrzymam.
O!
A.
A ja to umiem przejść takie. Ja to zawodowy.
To jest łatwe, to jest banalne.
Tu trzeba double jumpa. Dobra.
Lol, serio. Serio, w takim momencie, serio.
No.
No nie, zlagowało mnie. Kurde.
No, czemu ja spadam tutaj? No, nie mogę. Ten fly jest głupi, mnie wnerwia. Zaraz włączę fly.
Przyszedłem.
Nie.
Jak? No nacisknij to, Tomo.
O nie, tutaj wychodzimy już poza mapę, to nie.
Proszę.
Teraz.
No.
Tutaj się nie da przejść. Ej, tutaj mam pewien problem, bo ja tutaj nie wiem, gdzie mam iść.
Szedłem.
Właśnie trochę to jest głupie w tej mapie, że nie jest zaznaczone, gdzie trzeba iść.
Tu właśnie bardzo. Soban, mi się wydaje, że...
No bo tam jest ten, tam jest już, wiesz co.
No. Szukaj jakiegoś przycisku.
Tam już omijamy. A tam się dla odmiany o, fuck. Tam się dla odmiany skoczyć nie da.
Soban tutaj.
To jest checkpoint.
O nie, nie da się tam skoczyć.
Gdzie Tomo? Tu gdzie Tomo poszedł. Tutaj dobrze Tomo poszedł.
Nie, tam jest checkpoint, tam jest checkpoint.
A nie, sorry, tutaj przecież ten. Tutaj już...
Wiecie co, bo jak tu się skakuje na tą płytkę, to... Nie, tu powinno być jakieś otwieranie.
Czekajcie, a wiecie co? A double...
No bo patrz, tutaj się otwiera, tutaj.
O.
Zobacz, widzisz?
Ej, tutaj idioci!
No tak, ale to jest omijanie parkouru.
Omijanie?
Tak mi się wydaje, ale... No bo zobacz tutaj...
A nie, w sumie...
O czym ty mówisz? Nie, to jest dobrze, serio.
Ale, no bo zobacz, bo tutaj trzeba przejść, nie?
Nie, mówię ci, to jest...
Nie, tam na pewno jest nie crasher. Tutaj trzeba.
O ile się zakładamy, patrz.
Tutaj trzeba.
Nie, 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 zobaczcie, zobaczcie, patrzcie. Chodźcie tu do tyłu. Zobaczcie, bo tu jest takie, tu jest tutaj te pistony i one powinny to otwierać.
No, poczekajcie.
Tu jest przejście, tu bokiem, bokiem.
Dobra, ja tutaj byłem. No dobra, no i tutaj, tam się nie doskoczy chyba.
Nie, no ja też tutaj byłem, poczekaj, ja byłem, no to tu gdzie to są.
Tam się nie doskoczy.
Ej, no.
Dobra, załóżmy, że nikt nic nie widział.
Czekaj, a dźwignia?
Ja idę tutaj tędy. To jest zbagowane.
Ej, to w ogóle... Nie, to jest zbagowana ta mapa strasznie.
To jest zbagowane samo.
To znaczy ta akurat... Nie, ja też tutaj latam, bo ja nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Czekaj. Tutaj, aha, tutaj strzała widzę.
Trochę jest taka...
Nice.
Wow.
Tak, tutaj nam się logo autora wzięło.
Serio? Serio? Gdzie?
No tutaj wajchą.
Poczekaj, wiesz co?
Ups.
No. I to tak się da. Poczekaj, bo tu... Nie, da się, da się, da się. Czekajcie, ja to... Dobra, spróbuję.
PGS, Polska Grupa Społeczna.
<laughs> To mu buduję.
Co? <laughs> TB, to w ogóle.
<laughs>
No ta, <laughs> ta, ta.
Nie, serio, ej, nie, serio, ej, ale nie naprawdę, bo mi się ten fly cały czas włącza, nie naprawdę.
<laughs>
Weź wyłącz te baty, cieciu.
Przepraszam, cieciu.
Okej, już jestem. Sorry, ale mi się w ten fly włącza.
Ja otworzę, ja otworzę, ja otworzę. Kto tu postawił?
Co? Co to jest?
Nikt nic nie widział.
<laughs> Fuck! Co to?
Co to było? Ej, co to się w ogóle wybuchło?
To wcale nie widziałem, że masz jajko creepera w ręce i
Co? Ja? Ja?
Ja byłem, to wszystko było jest nagrywane i to, ty wiesz o tym, dobrze. Okej.
<laughs> Okej. Nie, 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 nie. Dobra.
Tędy, tędy, tędy.
Ten już jak tam wypruł.
No co mi zasłaniasz, kurde?
Właśnie gnoję. No.
Czekaj. O! Tak
No, gdzie teraz? Lol.
się skacze w Minecraftach.
<laughs> Brawo.
Czekaj, nie, patrz tutaj. Brawo. Brawo. Idioci. <laughs>
Zamknij ryj.
Ta, pewny.
No.
Pewny, pewny.
A co ja, twoja matka?
<laughs>
<laughs> Żal, no nie.
O żal. No, ej, ja tu nic nie widzę.
To za odcinek.
O Boże, teraz tu skocz. O, skoczyłem!
Ja też to.
Cicho.
Aha.
<laughs>
Jak to?
<laughs> Dzięki.
What? Debilu.
To trzeba na sprincie zrobić, patrz, proszę.
Daj, ja ci podtrzymam, ej, dawaj, bo ja to sam zrobię.
Ty, wiecie co?
Ja się podtrzymam.
<laughs> No skacz.
Ej. <laughs>
Ja się podtrzymam, nie bój się. Otwieramy. O. To górą, czy to bo to... A! Ta? Pewnie jesteś.
Gdzie on jest? <laughs>
<laughs>
Ej, czekaj, bo mnie zlagowało, sorry.
O, to... Nie. Jak to trzeba zrobić? No to fajnie wygląda.
Da się.
Co mnie biją?
Ja biję.
Aha, bo to... Ogarnij się!
Ej, no miałeś lecieć, poczekaj, weź, ja cię wybiję. No skocz.
Nie, ja to sam.
Ale nie skocz.
Dobra.
Okej, nie, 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 nie.
<laughs>
No! Idiot. No drzwi. Właśnie. A.
Trzeba zamykać po sobie drzwi, tak?
Pewny.
Bo to niekulturalny.
No znowu mi zamknął drzwi! Co za człowiek. Lecisz tam.
To było tak, to musisz skoczyć tak zamknięte. Panie.
No tak.
Panie.
Tak, tak.
To się da wszystko tutaj. Tak.
Szoman wypluł my. My się lejemy.
Lamy.
Nie, my się napieprzamy po prostu.
My jesteśmy ci fajniejsi.
Nie!
Tak. Nie, tutaj nagrywam parkura, a nie.
No i to.
Bitwy wojenne jakieś.
<laughs> Ej, nie, sorry, to jest przecież ten, to jest przecież serwer PvP.
<laughs> Tak.
<laughs> Wojny gildii.
Tak słyszałem.
No widać, nadajecie temu smaku.
Wojny Toma. <laughs>
Jak to przejść, cholerstwo? O!
Właśnie ja też nie wiem.
Przeszłam.
Czyli mistrzuniu. O, no patrz, popatrz, no nie, znowu zamknął drzwi.
Miszczunio. <laughs>
Nie no, jego to trzeba chyba zbanować, nie?
Ja już nie mam do siebie
Kuba też zamyka, więc...
No i zamykam. <laughs> Po co mam dla lam zostawić otwarte?
<laughs>
Idiota.
A, to tutaj tak trzeba zrobić, tak. I tak.
Dobra, ja pa.
Co mi zasłaniasz, no?
Zamknij się. Dobra, walisz to.
Przecież my to przechodzimy głupie takie levele.
Dobra, dziękuję panom, też podziękuję. Do widzenia.
Panu podziękujemy.
<laughs> Wiesz, że cię dogoniliśmy?
Właśnie.
O skurwyki.
Usuń z konwersacji.
<laughs>
O!
O, jak miło.
Wow. Znowu nether, serio.
Fajna mapa.
A nie, to jest forteca netherowa w sumie, to lawy nie będzie.
<laughs> Tomo ginie.
No nie, teraz się tutaj nie wskoczy.
O, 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 o.
No nie.
Co zasłaniasz? Czemu się nie wskoczy?
No, o nie, to jest ciężkie.
Czemu się niby nie wskoczy?
A, tralala.
Co zrobiłeś?
Cheatów. Weź ty w ogóle wyjdź z tego serwera, człowieku. Nie ma na ciebie siły, nie ma na ciebie siły patrzeć po prostu.
Weź wyjść z tego. Po co w ogóle
<laughs>
Wiela mi która.
nagrywasz ten odcinek?
Okej.
No nie, no.
Jesus. Jesus Christe.
Mały pigment, zobaczcie, babę zombie pigment. O, babę zombie pigment. Skoczyłem.
Ja też.
Co oświetlasz torczami? Pozwolił
No. Co tu się dzieje? No. Serio?
Kurczę. W ogóle lawa się dopiero teraz zgenerowała i zaczęła dopiero ciec. Ej, zobaczcie, tam jest enchanting table. To jest...
W dupie to mam.
Czekajcie, idę zenchantować.
<laughs>
<laughs> Ja sobie nie wiem, czy to. Po co poszedłeś parkura, nie?
O! Knockback 2. Jak miło.
<laughs> Idealne do trollowania.
Idealne na trollowanie.
Ja spację nie umiem wcisnąć.
Kto biją?
No nie umiem.
Nie masz kciuka. Nie masz kciuka.
Nie umiem.
<laughs>
A ja się czymś innym zajmuję.
No, nie mogę doskoczyć. Nie mogę doskoczyć. A może to trzeba nie, może to nie trzeba zrobić double jumpem.
No.
<laughs>
Zaraz tutaj panu podziękujemy.
<laughs>
<laughs>
Ej, tu się da doskoczyć w ogóle?
O, co nuby w ogóle.
Tak, bo ja to już nieraz skoczyłem. <laughs> No, voilà.
<laughs> O, przyznał się, cheatuje.
O,
Ta. <laughs> Better sprint.
Cały dzień pewnie ćwiczy, dlatego... Ej, no sorry.
Better sprinting. <laughs>
Ej, to już chyba wszystko wiadomo, dlaczego Soban jest taki dobry w tego parkoura.
<laughs>
Pewnie całe dnie ćwiczy tutaj.
Better sprinting.
Tak.
żeby odcinek dobrze wyszedł.
Wiesz, nie mogę się zbłaźnić, muszę być najlepszy.
<laughs>
Tak na serio jestem noobem. Jeszcze większym niż ja.
<laughs> Kolejny się przyznał.
<laughs> Okej, dobra. Ale powiem wam, że przez was się bardzo uczę tego parkura.
Pierwszy. <laughs>
Wiecie?
Z siebie swędzi głowa.
Tak, cheater balon.
<laughs> Akurat zcheatowałem.
Numer 12.
Druga mapka dopiero dzisiaj zcheatowana. Pod koniec. Pod sam koniec, a tak to wszystko uczciwie
Tak, gówno.
Wszystko, wszystko.
przejszedłem.
<laughs> Wszystko.
To w końcu Kraszek, który przychodzi wszystko.
Wszystko, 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 wszystko.
No ale nie, serio. Tylko dwa momenty zcheatowałem. O nie. Nie, nie daruję po prostu. Ej, wodla te... A, bo ja mam shadery włączone, wszystko wiadomo. Tego tak nie, to gówno. A, tutaj jest klocek rzeczywiście.
Ładna w ogóle mapka taka fajna, zniszczony zamek, coś w tym stylu. Nie wiem.
No. Czekam, muszę się wrócić, kto gdzie ty. No, czemu ja tu spadam? No stójżeż tu! Lol. Serio.
No co, nie mogę tutaj wskoczyć.
No, ja też nie mogę coś.
Magic Knob Help. <gasps> O, tu jest Magic Knob Help. Idę tam.
Jak się tutaj... Ej, co jest?
Coś dla mnie. O, świetnie. Magic Knob Help i...
Ha!
A, to...
Ha.
A, takie.
Serio. Ej, nie, za bardzo klatkuję teraz.
No nie? Mnie zaczęło Minecraft tak logować.
No. Ej, mnie też właśnie klatkuje Minecrafta strasznie. Nawet bez shaderów wyłączyłem i klatkuje mimo wszystko. Lol, dobra, jestem. 6. Jak to teraz?
Przeszedłem, no nie, ostatni skok mi.
Serio, już ty, Tomo, jesteś na końcu.
No.
My z Sobanem to... Dziwne, że tak Soban mamy.
Dobra, czekam na was, nubki.
O, Tomo pierwszy.
Dobra, zobaczmy. Nawet
Nie, super, w tamtym odcinku ja raz byłem pierwszy, no to weźcie.
raz.
Raz.
No, ty to samo, Tomo.
<laughs> No, który to jest
<laughs>
Cicho.
poziom? <laughs> I raz był.
No, Tomo buduje.
<laughs>
No nie, co za gówno.
Tomo, kiedy seria Tomo buduje?
Zawsze.
Właśnie.
Co?
Dobra, ja to skipuję, bo wali mnie to.
Coś tu przegrywa i się wkurza i nie umie przegrywać.
To jest Magic Noob Help poza tym gdzieś.
Idź tam, idź tam. <laughs> Nie, nie przejdziesz.
Nie, bo nie jestem noob tak jak ty.
Ale nie, ja tam, to nawet tam się nie da tego przejść.
Czemu to jest zniszczone?
That face? Co jest? Czekaj, a dobra. No ej, co jest?
Kurde, ja sobie tu przelecę, bo was nie widzę.
No, żal. That noob.
Dat noob, dat.
Nie, mnie to za bardzo klatkuje, żeby mnie teraz przejść. Kraszer, weź no stań tutaj. A ja ci stanę, dobra.
Jezu, poczekaj, dobra.
Stań tutaj, na tej płytce.
Nie, poczekaj, ja to grifuję.
<laughs> Nie dogryfuj.
Nie, serio, bo... To jest za... Ty na jednym sprincie jeszcze to trzeba przejść, serio.
A mnie tutaj no.
Serio. No mnie też właśnie zaklatkuje tutaj, ja nie mogę. Ej, poczekajcie, ja zaraz będę relogał chyba.
Ja za chwilę odpalę sobie 2 giga RAM na Minecrafta, bo mam jeden.
No coś jest.
Czekaj, nie przechodź, nie przechodź, czekamy na Kraszera.
Dobra, to ja za chwilę wracam.
No.
To nie idźcie nigdzie dalej. Dobra, jestem już po krótkiej przerwie. Co za tępe strzały.
To Kraszer, to Kraszer, to Kraszer.
Ja?
Boże.
Nie, nieprawda, ale on jest zakładam.
Grifery walone.
Nie wiesz mu. Nie wiesz mu.
Ale co? To tak powinno być?
Tak. <laughs>
No, noob stage.
Wszystko za... O! Szczęśliwa 13.
Noob stage.
Wchodzimy właśnie do szczęśliwej trzynastki.
Noob stage. Zamknij japę.
No tak.
Serio.
Co robicie?
No nie, no.
Nimes.
<laughs>
What the... Utknąłem tutaj.
Nie, to się zaraz odblokuje. <laughs> Nie, nie ten, nie schodź z płytki, tak to on tam zostanie.
<laughs> Utknąłem.
Nie.
<laughs>
No.
Zostaw mnie. O nie.
Uj, zejdź. Zejdź. No zejdź. <laughs>
<laughs> Baw się.
Ej.
No.
O nie, znowu utknąłem.
No weź, Kraszer.
Ale co ja, no serio?
No nie wchodźcie na tą płytkę cały czas.
No właśnie.
Bo tak to nigdy nie przyjdziemy.
Zostawcie, właśnie.
To może bardzo otworzyłem ten system, no i nic się nie stanie.
<laughs>
Ajajaj. No serio. Ty, a, Goda mam włączonego, okej, okej. Na szczęście, dobra.
No, logical nonsense.
Na szczęście.
Ej, wiecie, że wy cały czas u mnie praktycznie... Ej, wy tak gryfujecie, czy wy tak lecicie cały czas?
My?
Co?
No.
Ja normalnie przechodzę.
Ja też.
Uczciwie.
Serio?
No.
No.
Wiecie, jak to w ogóle na Minecrafcie wygląda? Jak wy byście lecieli cały czas.
<laughs>
To u ciebie, to u ciebie.
Serio. Nie serio, ale przynajmniej ten, przynajmniej Soban.
I te... A.
No.
Soban cały czas lata.
<laughs>
No serio mówię.
O, tu jest guzik. Może jeden z tych guzików będzie magiczny.
To jest nie do przejścia.
To jest do przejścia, patrz, ja już jestem prawie.
To trzeba Tarzanem.
That grief.
No właśnie, a jestem Tarzanem. Nie się
Jezu, spadłem.
Dobra, was tak...
Tarzan, Tarzan, Tarzan.
<laughs> Dobra. Nie będę się tam...
Przeszedłem.
Ty też to zgrifował.
Co, jak zgryfało? Co ty pieprzysz?
Aha.
O, no.
No dobra,
Chyba koniec serii.
<laughs> Koniec serii.
Ej, ciekawe kogo nie złapie płomień.
Wychodzimy.
Lecisz.
<laughs>
Nie.
<laughs>
Double kill.
Dobra, już wpadłem do lawy.
Trip.
<laughs> Co?
Ej, ja nie wpadłem jeszcze do...
Swimming in lava.
Ej, ja nie wpadłem jeszcze do lawy w ogóle.
<laughs>
Dobra, zrobiłem to czysto. Dawajcie.
No.
Ej, to jest pajęczyna, o w dupę.
O, w dupę to spędzno. Ach, no ostatni.
Pedro, bo co, bo lubi w dupę?
Tak.
Ta?
Tak.
Tak.
Ta?
Tak.
Zawsze, wszędzie.
Dokładnie.
No! Głupie debile.
<laughs> Nasza wina.
<laughs>
Mraszki.
Tak i tak lubicie.
Kusisz.
Lecieć tam.
Jest. Aha.
No Liv i tak lepszy.
Jest.
Jest!
Ej. Dickman. Mniej niż minut.
Dobra, Kraszer tam.
Ile już jest? Ej, ile ma minut już odcinek?
Twoja stara. <laughs> Nie, czekaj.
<laughs>
22, sorry. Jezus, co za boty pieprzone.
Wystarczy, że... Dobra, jeszcze tego stage'a robimy.
O, chyba creepery wybuchają. O!
Ale to ładnie wygląda.
On chyba tutaj zaraz kika dostanie.
Chyba ktoś zaraz coś tu podziękuje mu, że...
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> To panu podziękujemy.
Aha.
Okej, dobra.
<laughs> Jestem.
No to ja się z wami koniec odcinka.
<laughs>
Na razie i cześć.
Ta, nawet nie nagrywał bot.
<laughs> O, komuś się tu nie chce nagrywać.
Ej, który to jest level?
14.
To jeszcze ten nie kończymy.
Chciałbyś.
Co ten pajac tam robi, możesz mi powiedzieć? <laughs>
Stoi i chyba robi fab fab.
Ej, zaraz, ile tutaj jest kratek?
18. Serio.
5! Tutaj jest... Nie, ja nie cierpię wody. Weź to przeskocz.
Ja to zrobię.
To jest nie do przejścia, jak go kocham. Kraszer. I on poszedł.
Ale z nas nuby, patrz, można wejść na samą górę. A nie, nie można. Kurczę, nie. Nie, nie da się tego tu przejść. Aha, bo to trzeba... Już wiem, zobacz, to trzeba przez tą wodę najpierw przeskoczyć. Tak? Trzeba się od...
No.
O.
Nie, to jest... Nie.
<laughs> Dobra.
Ja podziękuję.
To przeszliśmy.
To chociaż przeskocz się uczciwej.
A to i tak to są 4 kratki, to nie jest trudne.
Tak, dobra.
Hop, hop. O pana to kogoś tu chyba wyrzuciło.
<laughs> On tutaj creepery spełni. On cały czas creepery spełni.
Ze skypę. Tabliczka.
Ja nie ogarniam. Nie ogarniam życia.
Break glass. Kuba, bo tutaj piszę taka, to taka magiczna tabliczka.
Zamknij.
Break grass in emergency.
Przebiłeś to? I co się stało?
Tak, przebiłem szybko. <laughs> Właśnie nie wiem. A, woda. O, mądre.
<laughs> I co w tym związku, że tutaj się woda
Bardzo mądre. Dobra, wlećmy. Tu się da tu nic nie ma. A, tu się da wejść chyba. Tak, tutaj jest. Tutaj trzeba wbić na górę. Tutaj trzeba wpłynąć na górę tu. I tu się idzie dalej.
Kraszer tam gryfuje życie.
Dobra, przeskoczyłem. Czekam na ciebie.
W ogóle jego nie ma na serwie.
Wiem właśnie. Ej, dobra, no to myślę, że możemy już kończyć tutaj.
No, to chodźmy tutaj już. Pożegnać się bez Kruszera.
Bez Kraszera, dokładnie. Pozdrowienia dla wszystkich od Kraszera.
Bez Kruszera.
Pozdrawiamy również Krzysia.
Cześć, cześć, cześć.
Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Komentujcie, subskrybujcie i cześć!
Siemka.
Mamy to.